Też jutro czeka wywiad z Christą. Pół Polski muszę przejechać, nie cierpię tego.
Cześć.
Cześć, witam.
Ja rozmawiam teraz chyba z najważniejszą obok Mr. Roota postacią w świecie polskiej mangi.
No, nie przesadzajmy.
Może zaczniemy od początku. No, jak rozpoczęła się pana przygoda z mangą, no i ile już trwa?
Tak naprawdę nie mam pojęcia, ile trwa. Ja się wychowałem na mandze, nie zdając sobie nawet z tego sprawy. Na przełomie lat 70. i 80. mangowe filmy były dostępne, były emitowane w telewizji i w kinie. Między innymi w kinie, do kina chodziłem na film Miyazakiego, który nosił polski tytuł Dzieci wśród piratów. Wychowałem się na Załodze G i wielu, wielu innych serialach mangowych, które w tamtym czasie były emitowane. To, że to jest manga, zdałem sobie sprawę dopiero po artykułach Mr. Roota w Secret Service i wtedy trafił mi piorun.
A jakie są w ogóle twoje najlepsze anime? Jakie uważasz? Mangi?
Ojej, trudno powiedzieć, ja lubię bardzo dużo różnych anime, które mogę oglądać w kółko i szczerze mówiąc trudno jest mi wymienić, które lubię, bo bym musiał bardzo długo mówić. Gdybym natomiast miał wymienić kilka tytułów, jeden, dwa, no to na pewno byłby to Mój sąsiad Totoro. Na pewno byłby to Macross. No i nie wiem, cała masa innych. Długo by mówić, naprawdę.
Znaczy, w rubryce listów kawaii ostatnio rozpętała się taka dyskusja na temat otaku, właśnie po tym artykule o otaku no wideo. Czy pan się uważa za otaku? No i jaka była taka pańska prywatna definicja tego słowa?
Ja się nie uważam za otaku, na pewno nie za otaku mangi. Być może za otaku fantastyki. Cześć! Być może za otaku fantastyki, w której skład wchodzi manga. Natomiast moja definicja... Nie, najprościej jest obejrzeć film Otaku no Video i zobaczyć, kim jest otaku. To jest ktoś więcej niż fan. To jest fan, który poświęca dla swojego hobby absolutnie wszystko. A ja nie jestem niestety zdolny do czegoś takiego. Jednak lubię dużo innych rzeczy oprócz mangi. Także nie uważam się za otaku.
Czy ma pan jakieś marzenie dotyczące mangi? No, co by pan chciał, żeby...
Trudno powiedzieć, jeśli chodzi o moje, nie wiem, marzenie dotyczące mojej osoby, jeśli chodzi o mangę, no to pisać scenariusze być może do mangowych opowieści. Natomiast jeśli chodzi ogólnie o mangę w Polsce, no to chciałbym, żeby była powszechnie emitowana w telewizji, w kinach, tak jak to jest z innymi filmami i zarówno tymi z aktorami, jak i rysunkowymi.
No, czy spotkał się pan kiedyś z brakiem zrozumienia ze strony innych ludzi w stosunku?
Oczywiście, że tak, oczywiście, że tak. Pracując w redakcji Kawaii trudno nie spotkać się z niezrozumieniem. Jeśli w Polsce wybucha jakakolwiek awantura, w której manga jest właśnie tą rzeczą, po której się jeździ, to natychmiast to uderza w redakcję i obrywamy za każdym razem, kiedy taka afera ma miejsce. Dlatego my w redakcji bardziej niż ktokolwiek inny odczuwa nietolerancję. Ale to nas nie zraża, wręcz przeciwnie. Ja jestem tego typu człowiekiem, że czym większy opór spotykam, tym bardziej prę do przodu. Dlatego ci ludzie, którzy kopią mi mangę i to, co robię, wyświadczają mi przysługę, gdyż ja dzięki temu nabieram jeszcze większej siły przebicia.
Możesz nam coś powiedzieć na temat genezy kawaii? Kto wpadł na pomysł, no po prostu.
Pomysł. Pomysł powstał nagle. Wziął się prawie znikąd. Mówię prawie znikąd, bo no, ja się przyczyniłem do zrodzenia się tego pomysłu, przeprowadzając mały, mały sabotaż jeszcze w miesięczniku PC Shareware. Natomiast potem, gdy wydawcy zobaczyli, że ten temat cieszy się taką popularnością, gdy przychodzi tyle listów, gdy tyle ludzi dzwoni i pyta się o mangę, dało im to do myślenia i ja w tym momencie wykorzystałem ten moment i namówiłem ich, aby zainwestować w takie czasopismo, roztaczając przed nimi wizję wielkiego zysku, co okazało się kompletną klapą. Natomiast udaje mi się utrzymywać to pismo do dzisiaj, mimo że nie przynosi wielkich zysków, mimo że czasami przynosi straty i to dosyć duże. Mimo to staramy się utrzymywać to pismo na powierzchni, bo myślę, że jednak warto. Jest jeszcze tyle do zrobienia, jest jeszcze tyle ludzi do uświadomienia, że to pismo ma jeszcze przed sobą dużo, dużo do zrobienia i mam nadzieję, że zdążymy to zrobić.
Jak wygląda praca redakcji nad konkretnym numerem miesięcznika? Już teraz dwumiesięcznika.
Ach, szczerze mówiąc, nie ma czegoś takiego jak praca nad konkretnym numerem, przynajmniej ogólnie, to znaczy bez przerwy trwa pisanie tekstów. Ludzie, którzy współpracują z Kawaii, bez przerwy piszą teksty, bez przerwy dostarczają materiały. Czasami nie wiadomo, kiedy dany tekst się pojawi, czy w następnym numerze, czy w kolejnym, czy za dwa numery. Niekiedy taki tekst powstaje długo, niekiedy wymaga wielu poprawek i dopiero któraś tam wersja z kolei trafia do druku. Dlatego Generalnie prace się toczą nad kawaii, a nie nad konkretnym numerem kawaii. Natomiast ja rozpoczynam pracę nad konkretnym numerem kawaii, kiedy dany materiał idzie do składu. I wtedy mamy około 2 tygodni od chwili rozpoczęcia składu do chwili ukazania się w kioskach, 2-3 tygodnie. I to jest wtedy praca nad konkretnym numerem. Natomiast generalnie jest to praca nad tematem, a nie nad konkretnym numerem kawaii.
A jak się panu pracuje z kolegami po fachu, z innymi redaktorami właśnie?
Szczerze mówiąc, ta współpraca wygląda trochę dziwnie, bo my nie pracujemy w jednym miejscu. Cała redakcja jest rozrzucona po Polsce i po świecie. Ci ludzie mają własne zajęcia, a do kawaii piszą z miłości. Oczywiście mają płacone za teksty, nie jest to zupełnie tak bezinteresowne, natomiast piszą tam przy okazji, to nie jest ich jedyne zajęcie. Dlatego ta współpraca jest trochę dziwna. My się spotykamy sporadycznie, kontaktujemy przez telefon, przez internet. Dzięki temu może ta współpraca jest na tyle dobra, bo nie mamy okazji, żeby się między sobą kłócić.
Który numer Kawaii uważa pan za najciekawszy, najlepszy, a który no za taki mniej udany?
Oj, trudno powiedzieć. Za nieudane uważam większość numerów kawaii. Ja może łatwiej będzie, jeśli powiem, które są w miarę udane. Pierwszy chyba taki udany w miarę numer, który sensownie wyglądał moim zdaniem, to był numer z lutego 98 roku ze Street Fighterem na okładce. Pamiętam, to był pierwszy numer, kiedy zdałem sobie sprawę, że kawaii może wyglądać o wiele lepiej i należy nad tym pracować. A poza tym, no ja wiem, myślę, że ostatnie numery oprócz numeru styczniowego są myślę, że w porządku. Generalnie jednak większość mi się nie podoba i dalej jeszcze zamierzam ulepszać kawaii, bo uważam, że jeszcze dużo mu brakuje.
Czy są jakieś szersze plany tyczące Kawaii, no, na przykład w związku z ilością stron konkretnie, czy już coś wiadomo, co będzie na nich?
Tak, na pewno będzie więcej stron. Ile jeszcze nie wiadomo. Najprawdopodobniej już numer rocznicowy na dwulecie kawaii będzie grubszy. No będzie się to niestety też wiązało z niewielką podwyżką ceny, ale w tym wypadku wszyscy, którzy wzięli udział w mini ankiecie na ten temat, 99% zapytanych wyraziło zgodę na dopłacenie i wyraziło wręcz żądanie, że wręcz żądało od nas, aby powiększyć ilość stron. Także na pewno będziemy się rozwijali, no i mam nadzieję, że już nie będzie gorzej. Nie chciałbym, aby kawaii zniknęło, czy też przeszło na tryb, powiedzmy, kwartalny, bo to już by było również moim zdaniem jednak upadek.
A być może kiedyś wrócimy do miesięcznika, kto wie.
Jak oceniasz działalność takiego raczkującego jeszcze polskiego fandomu?
Cieszę się, że są ludzie, którzy się starają coś robić. Natomiast denerwują mnie ludzie, którzy nic nie robią, a krytykują. Natomiast ci, którzy cokolwiek starają się robić, mogą liczyć na bezinteresowną pomoc ze strony Kawaii i w tym momencie chciałem im podziękować, bo to tylko dzięki nim coś się dzieje. Sami nie dalibyśmy rady.
Co u największej chyba gwiazdy kawaii, najsławniejszej postaci, no mianowicie chomika Alfreda II. Jak się w ogóle stało, że wpadliście na pomysł stworzenia takiej postaci?
Postać już stworzyłem bardzo dawno temu, około 3 lat temu, gdy jeszcze Kawaii nie istniało. Pierwszy raz ta postać pojawiła się w miesięczniku PC Shareware. Początkowo był to chomik Alfred I, potem był drugi i ten sam Alfred przeszedł na łamy Kawaii. Pomyślałem sobie, że to będzie sympatyczna maskotka. Pierwszy design postaci Alfreda zrobił Mr. Gato, czyli pan Tomasz Gawroński. Potem, jak widać, przejęli to czytelnicy i pan Darek Styrna, który okazjonalnie wrzuca swoje rysunki do Kawaii nie tylko, z chomikiem Alfredem i nie tylko z chomikiem Alfredem. Natomiast jeśli chodzi o chomika Alfreda II, właśnie powstaje scenariusz, który ma się ku końcowi do pierwszego tomika i przy odrobinie szczęścia być może jeszcze w tym roku zostanie ten tomik wydany.
Czy Kawaii planuje jakąś imprezę dużego kalibru we Wrocławiu? No coś takiego, nie wiem, jak Manga no Sekai czy Anime no Gakko.
Samo Kawaii nie da sobie rady ze zrobieniem czegoś takiego, natomiast na pewno wesprze każdego, kto będzie chciał coś takiego zrobić we Wrocławiu. To znaczy zapewni darmową reklamę, zapewni opiekę, patronat prasowy i w ogóle dużo, dużo innych rzeczy. Na pewno wesprze pod każdym względem. Natomiast jak mówię, no, samo zorganizować niespecjalnie da rady, bo mówię, redakcja Kawaii jest rozrzucona po Polsce i siły przerobowe mamy rozproszone, a zatem liczymy na to, że fani tutaj z Wrocławia ruszą do ataku i pomogą zorganizować coś takiego.
Jak się panu wydaje, kiedy my, polscy fani, osiągniemy w Polsce warunki podobne, no chociażby do tych na zachodzie?
Ja jestem pesymistą. To są To jest kwestia nastu lat, według mnie. Trzeba poczekać, aż ci fani, którzy dzisiaj wychowują się na kawaii, dorosną, zaczną pracować i zaczną decydować o tym, co się puszcza w telewizji, co się drukuje i co się kupuje. Także to wszystko od nich zależy. Należy czekać, aż oni dorosną. Ja nie widzę w tej chwili możliwości rozwinięcia tego rynku. No chyba że jakiś ogólnopolski kanał telewizyjny puści porządny, podkreślam, porządny serial anime. W przeciwnym razie nie ma szans.
Ma pan jeszcze parę słów na koniec, bym prosił dla naszego pacjenta.
Parę słów na koniec? Otaku do ataku.
No, dziękuję, cześć.
Dziękuję również, cześć.